Tym razem stosunkowo drogi komputer, bo aż za dwadzieścia jeden tysięcy złotych, który złożyłam dla jednego z moich widzów. Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Sandra. Przejdziemy sobie dzisiaj do omówienia oto tego komputera, wszystkie podzespoły, jakie są w tym odcinku. Poruszymy sobie kwestię, czy pamięci RAM będą taniały, czy one na przykład na początku roku dwa tysiące dwudziestego szóstego będą już stosunkowo tańsze i wtedy warto zbudować nowy komputer stacjonarny. Czy może wręcz przeciwnie, sytuacja z drożejącymi pamięciami RAM, ale także innymi podzespołami będzie się utrzymywała lub nawet będzie jeszcze gorzej. Zobaczymy, zaraz to omówimy. Ten materiał też być może będzie skierowany dla osób, które chcą w tym momencie złożyć komputer lub nawet w najbliższych dniach, wybrać podzespoły do Waszego komputera stacjonarnego i jakie kody rabatowe możecie uzyskać, żeby jeszcze mniej zapłacić obecnie za podzespoły. I w tym momencie przypominam o kodzie rabatowym w sklepie Komputronik, gdzie za pomocą konfiguratora P C, a do niego link znajdziecie w opisie pod tym filmem, musicie mieć tam minimum cztery elementy w koszyku, czyli na przykład płyta główna, procesor, ramy i zasilacz. I właśnie na tym etapie wpisujecie kod rabatowy SandraConfig i zdobywacie dość spory kod rabatowy na cenę tych wszystkich podzespołów, które macie w tym koszyku. Natomiast jeśli planujecie zakupy podzespołów poprzez smartfona, tutaj po prostu pobieracie sobie aplikację Komputronik na Waszych smartfonach i tam po dodaniu maksymalnie pięciu podzespołów jest też kod rabatowy Sandra dwa tysiące dwadzieścia pięć pisany łącznie i też otrzymujecie spory kod rabatowy właśnie na te wszystkie rzeczy, które są w tym koszyku. Link do tego konfiguratora Komputronik, gdzie macie ten kod rabatowy, ale także kody rabatowe, o których przed chwilą mówiłam, znajdziecie w opisie pod tym filmem. Tymczasem w tym momencie przejdźmy sobie do omówienia tych podzespołów, ale także informacji o tym, czy w tym momencie na rynku warto kupować sobie komputer stacjonarny, czy te podzespoły też, um, wszystkie komputerowe będą drożały, jaka będzie ich mniej więcej sytuacja w najbliższym czasie. Otrzymałam od Was też liczne zapytania, czy w tym momencie warto składać komputer stacjonarny, czy na przykład poczekać do wakacji, bo być może wtedy pamięć RAM będą tańsze. Jeśli chodzi o moją opinię, to zdecydowanie warto składać komputer w tym momencie, jeśli planujecie i macie budżet na taki komputer, dlatego że sytuacja wcale ma nie poprawiać się przez wiele miesięcy, a nawet lat. Z sytuacji pogłosek na rynku, jakie są, to nie tylko pamięci RAM mają pozostać drogie, takie jakie są teraz, a nawet droższe, ale także mają być jeszcze drożejące mocniej dyski S S D, ale także zawyżone jeszcze bardziej ceny kart graficznych. Więc być może jeśli w przyszłości będziecie chcieli złożyć sobie komputer, to nie dość, że spotkacie się już nie tylko drogimi pamięciami RAM, ale także jeszcze droższymi kartami graficznymi, więc po prostu w takim etapie nie dość, że czekaliście tyle miesięcy, to jeszcze wyszliście na minus poprzez jeszcze wyższe ceny kart graficznych. I żeby to nie było tylko takie pogłoski internetowe, tutaj mamy nawet osobę, która w tym temacie siedzi, em, można powiedzieć, najwyżej, tak? Czyli dyrektor generalny Microna. Tutaj dał takie informacje, że utrzymujący się silny popyt w branży, a także ograniczenia podaży, mm, przyczyniają się do trudnych warunków rynkowych i spodziewamy się, że te warunki, że te warunki utrzymają się również po roku kalendarzowym dwa tysiące dwudziestym szóstym. Czyli tutaj, jeśli chodzi o dyrektora Micron, to nawet ta sytuacja ma trwać, e, Latami, więc nie chodzi nawet tutaj o tę kwestię kilku miesięcy, tylko ta, ten problem, jeśli chodzi o ceny ramów, ma się utrzymywać nawet niestety latami. Mam nadzieję, że to nie będzie prawda, no ale niestety takie informacje docierają i mamy mieć drogie dyski S S D, drogie karty graficzne, ale także drogie pamięci RAM. Także moim zdaniem w tym momencie po prostu przepłacimy znacznie więcej za ramy, no bo faktycznie, tak, ym, wcześniej za takie trzydzieści dwa giga ramu, które na przykład, y, są w komputerze, to jest oczywiście sześćdziesiąt cztery, ale w takim przeciętnym komputerze, który składacie, jest trzydzieści dwa giga ramu D D R pięć i tam płaciliście mniej więcej czterysta pięćset złotych jeszcze kilka miesięcy temu. Teraz takie ceny są w okolicach tysiąc siedemset do dwa tysiące złotych za takie ramy, więc przepłacamy trzy czterokrotnie. No i w sumie przepłacamy w tym momencie przede wszystkim za ramy, no bo te dyski S S D oczywiście też drożeją, ale nie aż tak mocno jak pamięci RAM. Wykorzystując te kody rabatowe, które są w Komputroniku, o których mówiłam, no to być może nawet zaoszczędzicie kilkaset złotych, więc jako, jakkolwiek odbijecie sobie cenę tych zawyżonych cen, e, chociażby ramów czy na przykład dysku. A teraz przejdźmy do tego komputera, jeśli chodzi o omówienie tutaj podzespołów. Przede wszystkim cena, budżet dwadzieścia jeden tysięcy złotych, o którym mówiłam na początku. Odezwał się do mnie Krzysztof, żeby złożyć komputer dla jego syna pod bardzo wymagające różne czynności na komputerze, render, stream, ym, kilkadziesiąt otwartych okien w przeglądarce, różne programy, no i także granie w rozdzielczości cztery K. I tutaj pierwsze zapytanie, jakie otrzymam od Krzysztofa, czy iść w R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt, czy jednak pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt. I moim zdaniem przy takim właśnie już bardzo zaawansowanym zastosowaniu i granie docelowo przez kilka następnych lat w rozdzielczości cztery K, no to jednak warto dopłacić do R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, a nie R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt. No i na marginesie, jak część z Was być może pamięta, ja sama mam R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt w swoim komputerze, tutaj mamy pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt i z tego właśnie powodu postanowiłam w tym materiale też porównać właśnie w takich bardzo zaawansowanych benchmarkach, gdzie też jest ray tracing, em, R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt do mojego R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt i to będzie całkiem sensowne porównanie, dlatego że ten komputer też ma ten sam procesor, który jest u mnie. Co prawda inne ramy, natomiast podstawę mamy tą samą, czyli ten sam procesor. No i przede wszystkim karty graficzne, które są inne i które robią jednak największą robotę, jeśli chodzi właśnie o jakieś tam rendery, mm, benchmarki cztery K czy gry na najwyższych ustawieniach graficznych również z ray tracingiem. Także w tym komputerze już wiemy, że mamy R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt od Zotaca, jeśli chodzi o tą kartę graficzną, no to jest, em, w tym momencie, kiedy ona była zamawiana, to była najlepiej wyceniona karta graficzna. No i też Zotac, wiadomo, pięć lat gwarancji po, po rejestracji tego produktu. E, tutaj ta karta jest fajnie zamontowana z podpórką z prawej strony, ponieważ ta obudowa, która tutaj jest, ma taką podpórkę dopasowaną wysokościowo do różnych kart graficznych, więc ta karta też, y, jakkolwiek nie opada. Powiedziałam też, że jest Ryzen dziewięć tysięcy osiemset X trzy D. No i tutaj mówiłam chwilę wcześniej też, że jest sześćdziesiąt cztery giga ramu. W tym komputerze, jako że jest naprawdę zaawansowane zastosowanie, czyli też bardzo dużo otwartych, mm, okienek w przeglądarce, około nawet trzydziestu czterdziestu kart jednocześnie, wiele programów otwartych naraz, programy, rendery graficzne, ale także właśnie gra w rozdzielczości cztery K, to tutaj docelowo trzydzieści dwa giga ramu Krzysztof powiedział, że nie chce, tylko sześćdziesiąt cztery, mimo że te ceny ramów są drogie. I faktycznie w tym momencie ta sytuacja z tymi ramami jest tak droga, o czym oczywiście wiemy, tak, ale no trzy cztery tysiące złotych za sześćdziesiąt cztery giga ramu D D R pięć to takie są regularne ceny nawet w tym momencie, czyli bardzo drogo, ale tutaj udało się kupić w dość atrakcyjnej cenie dwa tysiące osiemset złotych, sześćdziesiąt cztery giga ramu, są to Cruciale sześć tysięcy C L czterdzieści. I owszem, C L jest całkiem wysokie, natomiast zaoszczędzamy tutaj bardzo dużo względem niższych C L, gdzie po prostu jest ta różnica cenowa tak ogromna, że w tym momencie po prostu nie opłacało się przepłacać za ramy trzy cztery tysiące, trzy tysiące pięćset, bardzo często ponad nawet cztery tysiące złotych. Różne mm, są zestawy kości RAM ym, o niższym, właśnie o niższych opóźnieniach, gdzie jest na przykład takie samo taktowanie. Co do dysków na złącze M dwa P C I ym, generacji piątej, no to te właśnie ceny też są już bardzo drogie. Tutaj miało być docelowo dwa terabajty, więc wybrałam po prostu klasyczny dysk W D Black S N osiemset pięćdziesiąt X. Jest to dysk, który też jest bezproblemowy, stabilny, jeszcze do dzisiaj żaden nie uległ awarii moich y, widzów wszystkich. Nie dostałam takiej informacji przynajmniej. Dodatkowo jeszcze ta zawyżona cena ramu, więc budżet naprawdę się zmniejsza, więc w tym przypadku po prostu generacja piąta, która jest jeszcze mocniej za-, zawyżona cenowo za wersję dwa terabajty, to po prostu jest niewystarczająca w tym budżecie, więc zostaliśmy przy generacji czwartej, która też jest bezproblemowa i nie ma takich dużych różnic, jak właśnie pokazywałam wielokrotnie w moich testach między generacją czwartą a piątą. Jak tutaj widzicie, dysk też jest odpowiednio chłodzony pod tym sporym radiatorem właśnie na płycie głównej od ASRocka. Co do płyty głównej, no to ASRock też wydał nowe wersję BIOS cztery zero trzy. No i tutaj też widzimy, że jest to chipset B osiemset pięćdziesiąt Riptide Wi-Fi i na tej płycie głównej nie będzie żadnych ograniczeń wydajności do tego zestawu. Jest w pełni chłodzona sekcja czternaście plus dwa plus jeden. Mamy tutaj wszystkie radiatory, także na dodatkowe dyski, jeśli chodzi o inne dyski, jeśli byśmy chcieli dwie sztuki zamontować na tym dolnym, długim radiatorze na płycie głównej. Jest też chłodzenie tutaj chipsetu. No i ten, ta płyta główna też ma oczywiście te P C I pięć zero pod kartę graficzną, więc R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt będzie działał na pełnej wydajności. No i w przypadku chęci podłączenia dysku na piątą generację zamiast tej czwartej też jest oczywiście taka możliwość i dysk będzie działał na pełnych prędkościach po prostu na złączu P C I generacja piąta. Co do obudowy, model Be Quiet Light Base dziewięćset F X. I właśnie Krzysztof powiedział, że ta obudowa mu się bardzo podoba, ją zaproponowałam na początku, potem dałam inne propozycje, powiedział, że jednak ta jest najładniejsza, jest też przestrzenna, no bo widać, że nawet przy R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, zobaczcie, jaka jest jeszcze przestrzeń w tej obudowie. Obudowa ta posiada trzy wentylatory wrzucające zimne powietrze fabrycznie już poprzez producenta Be Quiet. Są to wentylatory sto czterdzieści, które wrzucają właśnie zimne powietrze do wnętrza obudowy. Tam jest jeszcze kolejny wentylator, który, który już wyciąga te ciepłe powietrze z obudowy. Natomiast ta obudowa jeszcze umożliwia montaż dodatkowych wentylatorów na spodzie obudowy, więc to jest taka alternatywa, nie trzeba oczywiście ich montować, ale można jakby się chciało dokupić kolejne wentylatory. Co charakteryzuje tą obudowę, to na pewno ten pasek L E D od prawej strony serwisowej obudowy. Ten front dzięki temu wygląda estetycznie, są takie cztery bardzo długie paski L E D od samego, od samego dołu do góry obudowy, jeszcze cała góra również ma ten właśnie podświetlany pasek L E D. Wygląda to na pewno ładnie, ciekawie i nie ma tak wielu mm, obudów właśnie w takim stylu na rynku, gdzie mamy aż po całej długości, można powiedzieć, paski L E D. Jako że jest obudowa od Be Quiet, jest także chłodzenie wodne od Be Quiet, schładza tutaj Ryzena dziewięć tysięcy osiemset X trzy D, Be Quiet, Pure lub trzy L X. I to chłodzenie ma takie różne nakładki, jeśli chodzi o blokopompkę. Można zdjąć tutaj ten, można powiedzieć, taki zaślepkę i właśnie można różne takie szablony sobie wstawić i zakryć to. Przez co jak komuś się znudzi ten obecny, można sobie wymienić na jakiś inny. Zasilacz do tego zestawu wybrałam od M S I, jest to tysiąc dwieście pięćdziesiąt watów, a model od M S I jest to A tysiąc dwieście pięćdziesiąt G S i właśnie jest on kompatybilny z P C I pięć jeden. Mamy tutaj standard A T X trzy jeden, wszystkie japońskie kondensatory. Dodatkowo na tym zasilaczu jest jeszcze taki pstryczek, który po prostu powoduje, że ten wentylator w ogóle, w ogóle nie uruchamia się przy niskim obciążeniu, więc jest jeszcze dodatkowo ten zasilacz w ogóle niesłyszalny. A co mi się podoba osobiście w tym zasilaczu, to przede wszystkim okablowanie. Zobaczcie, że jest to te okablowanie, które przypomina bardzo mocno te przedłużki z ostatnich lat, które się stosowało. I te przedłużki się mm, stosowało do zwykłych zasilaczy, żeby mieć ładniejszy efekt tego okablowania w obudowie. A widać, że te właśnie zasilacze M S I wszystko już mają w tym stylu i wygląda to na pewno bardziej estetycznie niż te takie zasilacze, gdzie po prostu są jeszcze zwykłe, e, zwykłe kable, po prostu zwykłe te przewody, gdzie jest zwłaszcza jeszcze w takim oplocie, gdzie nie wygląda to aż tak estetycznie i właśnie to kojarzy bardzo mocno z zasilaczem Be Quiet. Co uważam o tym komputerze? Przede wszystkim ładna, elegancka budowa, przestronna, no i cicha, bo jeśli komuś zależy na ciszy, to jest to sytuacja idealna. Te wentylatory Be Quiet są w ogóle niesłyszalne, z chłodzeniem wodnym Be Quiet robi to robotę, że jak się siedzi obok tego komputera, nie słychać nic. Dodatkowo mamy tutaj najwydajniejszą kartę graficzną na rynku jeszcze w tym momencie, czyli R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt. Drugi, można powiedzieć, najwydajniejszy procesor na rynku do gier, czyli Ryzen dziewięć tysięcy osiemset X trzy D, z którego zdjęłam Power Limit. Co prawda w moim prywatnym komputerze są ramy, które mają wyższe taktowanie i niższe opóźnienia niż ten, który jest tutaj, ale znowu tutaj jest więcej ramu. Mocniejsza karta graficzna, zdecydowanie mocniejsza karta graficzna R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt w moim prywatnym komputerze R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt. Mój komputer, ale także ten komputer dla właśnie Krzysztofa posiadają te same procesory, więc porównajmy sobie, jak to się przekłada, jeśli chodzi o benchmarki, porównania wydajności tych obu kart graficznych. Tak naprawdę różnica między cenami kart graficznych jest to dwukrotność, no bo R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt powiedzmy, że kosztuje sześć tysięcy złotych, a ta karta graficzna kosztuje powiedzmy dwanaście tysięcy, dwanaście tysięcy dwieście złotych, więc musimy dopłacić drugie tyle. Jak to przekłada się, jeśli chodzi właśnie o benchmarki? Pierwszy test, jaki wykonam, jest to trzy D Mark Time Spy Extreme i właśnie Extreme wersja testuje tylko i wyłącznie w cztery K.
Więc nawet jeśli monitora cztery K nie posiadacie, to jest to wszystko testowane, dostosowane do rozdzielczości cztery K. I bardzo mocno tutaj można zobaczyć, jak sobie poradzi karta graficzna typu właśnie R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt czy pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, jakie są wtedy różnice wydajności. Łączny wynik na moim prywatnym komputerze, gdzie jest R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt, dał wynik trzynaście tysięcy dziewięćset trzydzieści punktów, a tutaj na tym komputerze właśnie, który złożyłam z R T X-em pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, jest to osiemnaście ty-, osiemnaście tysięcy punktów trzysta czterdzieści dwa. Natomiast w tym teście, sprawdzając tylko i wyłącznie wynik karty graficznej, moja karta graficzna szesnaście tysięcy trzysta czterdzieści siedem punktów, a R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt od Zotaca dwadzieścia pięć tysięcy punktów dwieście osiemdziesiąt sześć. Czyli widzimy tutaj aż wzrost wydajności około pięćdziesiąt cztery procent na korzyść R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt. No i to jest najbardziej obciążające, dlatego że tutaj jest sprawdzany ray tracing na wysokiej rozdzielczości, właśnie cztery K. W przypadku, em, tej karty graficznej R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt te różnice widać wtedy najbardziej w porównaniu do, do R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt. Dla R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt w tym teście uzyskałam trzydzieści trzy tysiące sto osiemdziesiąt pięć punktów, a dla R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt aż pięćdziesiąt dwa tysiące trzysta szesnaście punktów. Co oznacza, że obserwujemy tutaj wzrost dla R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt łącznie prawie aż sześćdziesiąt procent, dokładnie pięćdziesiąt siedem procent wzrostu wydajności. Nie zapominajmy też o ilości pamięci V RAM między tymi kartami graficznymi R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt aż trzydzieści dwa, R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt zaledwie szesnaście. To pokazuje w skrócie, że jeśli macie jak najwyższe wymagania, że będziecie przez kilka lat grać na rozdzielczości cztery K w najnowsze tytuły, na przykład też z ray tracingiem, to po prostu R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt zdecydowanie nie jest przyszłościową kartą, a R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt już tak. Chociaż oczywiście powtarzam, że jest to dla już najbardziej, najbardziej wymagających graczy czy użytkowników. Tutaj jeszcze otrzymamy informację od Komputronika, że z kodem rabatowym LEVELPC, czyli pisane razem LEVELPC, zresztą ten kod też umieszczę w opisie pod tym filmem, jest rabat przez aplikację Komputronik lub przez stronę internetową. I ta promocja trwa do końca stycznia. Chcecie kupić gotowy komputer stacjonarny z serii Level, no to ten kod rabatowy zadziała na stronie Komputronik lub w aplikacji. W tym filmie to wszystko. Ja Wam dziękuję za obejrzenie ponownie i widzimy się niebawem, już w nowym roku. Do zobaczenia i cześć!